Nawet najdalsze światy duchowe istnieją tu i teraz, ale ich wibracje, częstotliwości, właściwości mają określone parametry i by tych światów doświadczać, potrzeba energetycznego ciała o tych samych właściwościach. My jesteśmy wibracją, energią, częstotliwością, a nasza świadomość, podstawa wszelkiego istnienia, ma zdolność do manipulacji i zmian tego pola energii, poprzez które doświadcza rzeczywistości. Ja jako Dariusz, ziemska tożsamość, ego umysł nie pamiętam i nie potrafię dopasowywać się do wibracji światów wyższych, bo jako człowiek ich nie znam. Moje wyższe ja znają za to innego mnie, tego, który istniał przed tym życiem i będzie istnieć po tym życiu. Tego właśnie mnie potrafią oni poza ciałem poprzez wiele sennych zdarzeń, zmian postrzegania siebie i rzeczywistości, nabywania odpowiednich umiejętności doprowadzić do celu, do wyższego siebie. Cząstki mnie tam na górze powiedziały mi, że jesteśmy identyczni, pokazały się w ciałach, które wyrażają ich indywidualność i odrębność, zaznaczając przy tym, że jesteśmy jednym. Jedna żeńska cząstka mnie powiedziała, że jest w tym życiu mężczyzną, ponieważ potrzebuje on kobiecego wnętrza, żyje tam, gdzie ja. Spotka mnie na ulicy i poda rękę na powitanie, wtedy go, ją rozpoznam. Powiedziano mi, że ja wybrałem sobie uzdrowiciela, który będzie leczyć, uzdrawiać innych, a gdy to mówiła inna moja ja, to odniosłem wrażenie, że to było jak wybór postaci w grze komputerowej. Po prostu taką rolę wybrałem, taka się realizuje, bo tego chciałem. Dodam, że od tamtego miejsca wyższego ja rozbitego na różne cząstki do mojego ciała tu, do Dariusza, jest ogromna odległość, a tam daleko nie było już Dariusza, a czas jaki znamy nie istniał. Przeszłość i przyszłość była w jednym punkcie, w tu i teraz, co mi pokazywano w pewnym miejscu na przykładzie technologii, konsol do gier, pokazując ich kolejne wersje przynajmniej na sto lat do przodu, a zaczęli pokaz od tych pierwszych, od przeszłości, więc tam mają wszystko, co u nas było, jest i będzie, a tam po prostu to jest tu i teraz.